Stu policjantów w akcji. Finał obławy w Wągrowcu. Obława w Wągrowcu zakończona. W akcję zaangażowanych było około sto policjantów. Przed godzina dwadzieścia w czwartek dziesiątego września, policjanci zatrzymali w Wągrowcu województwo wielkopolskie mężczyznę podejrzewanego o zabicie nożem swojego szwagra. czterdziestotrzyletni Tomasz M. Był poszukiwany przez około stu policjantów. Oficer prasowy wągrowieckiej policji młodszy aspirant Dominik Zieliński przekazał, że mężczyzna został zatrzymany u zbiegu ulic Jerzyka i Średniej. Dyżurny policji dostał informację, że mężczyzna był widziany w rejonie ulicy Średniej. Podczas zatrzymania nie stawiał oporu, powiedział policjant. Tomasza M. Szukało około stu policjantów z Wągrowca i Poznania. Rzecznik Wielkopolskiej Policji młodszy inspektor Andrzej Borowiak przekazał, że mężczyzna jest podejrzewany o zabicie w czwartkowe popołudnie swojego trzydziestosiedmioletniego szwagra. Doszło do sprzeczki, podczas której ugodził go nożem, powiedział Borowiak. Dodał, że czterdziestotrzylatek mieszkał wraz z rodziną swojej siostry. Poszukiwany Tomasz M. Był w przeszłości osiem razy notowany przez policję w sprawie kradzieży pieniędzy z kościelnych skarbonek.